Siemaneczko, witamy z budowy. <clears throat> Chciałem Wam dzisiaj pokazać urządzonko do mierzenia wilgotności. Nie jest to oczywiście żadna reklama sponsorowana, nic takiego, broń Boże, absolutnie. <clears throat> Kupiłem sobie to z tego względu, że zaraz Wam pokażę. Mam trochę, że tak powiem, mokre belki jeszcze. W niektórych miejscach są zapleśniałe. No niestety będę musiał się z tym jakoś tutaj borykać, w sensie takim, że będę musiał to usunąć. Kupiłem to z tego względu, ponieważ miałem mierzoną wilgotność belek, jak był tutaj u mnie <clears throat> gościu, który mi mierzył ocieplenie pianą. I miałem to w granicach gdzieś tak 30%, tak, 30, 25, 20, tak to mniej więcej wyglądało. No ale <clears throat> żeby to wysuszyć, żebym wiedział mniej więcej, co się będzie działo w danej chwili, no to po prostu zakupiłem sobie takie oto urządzenie. Jest to firma Benetech. Benetech. Koszt przesyłką z aukcji zapłaciłem w granicach 60 zł, naprawdę nic szczególnego. Ja to po prostu potrzebuję tylko na tą budowę, bo nigdy z takiego czegoś nie korzystałem. Zakupiłem to po prostu, żebym na bieżąco mógł sobie kontrolować. No, oczywiście będę tutaj grzał, no ale to za chwilę przejdziemy do tego, żebym mógł sobie na bieżąco monitorować, jaki jest spadek wilgotności belek. Urządzenie bardzo proste, wygląda to w ten sposób, tak w środku. Nie wiem, jak to będzie widać właśnie tam na kamerze. Tutaj są różne programy. Tutaj mamy różne programy. Przełączamy sobie tutaj, gdzie jest to M. Przeskakuje, nie przeskakuje, aha, przepraszam, zablokowałem. Chodzi o to 1, 2, 3, 4, ile on ma? 4 poziomy. I na każdym poziomie to jest do różnego rodzaju drzewa, do dębu, do tikowe, egzotyczne takie drzewa i sosna akurat, żeby zbadać, no to jest na programie trzecim. <clears throat> Także tak to wygląda. Już może wyciągnę, otworzę. Tu są takie dwa bolce, może co niektórzy już widzieli i wiedzą, o co chodzi. No, mam nadzieję, że to mi pomoże na tyle, że będę mógł mniej więcej monitorować sobie. Wiadomo, nie będę robił tego codziennie, no bo to by było bardzo głupie. Spadek wilgotności, no to raz na tydzień, jak po wiadomo, codziennie będzie grzane, raz na tydzień, jak to mniej więcej sprawdzę po całej budowie, to będę widział, czy coś spada, coś się dzieje, czy w ogóle to grzanie pomaga. Także może Wam pokażę, jak to służy. Odwrócimy tylko kamerę.
Odwrócimy kamerę. Może zrobię to troszkę inaczej. Czekajcie chwilkę. Albo zrobimy tak, ja ustawię wszystko i za chwilę do Was wracam. Dobra, tutaj tak przykładowo, <clears throat> tylko ustawiłem na jedną beleczkę, no bo wiadomo, nie będę po wszystkich tutaj leciał. Chciałem Wam to po prostu tylko zaprezentować. No to lecimy. Wbijamy. No, tutaj akurat w tym miejscu mamy 37%. 37-36% wilgotności. Także no to jest dość sporo. To jest dość sporo. Troszkę wyżej dałem 31. 31, 30. Przestawmy sobie tutaj na murłatę. Murłata mamy w granicach 22,5. Kawałek dalej. 24. 24. No także dobre, dobre, dobre 10% w dół. Dobre 10% w dół. No chciałbym zacząć to, że tak powiem, czyścić te belki. Głównie chodzi o to, już Wam pokazuję. Głównie chodzi o to. Wezmę sobie na szerzej tutaj. Głównie chodzi mi o to, że tak jak widzicie, no są w niektórych miejscach zapleśniałe te beleczki. No niestety jakość drewna jest dość słaba. Znaczy może drewno, jakość drewna może nie jest do końca słaba, tylko po prostu było zbyt mokre, moczone, że tak powiem, w chemii. No wiadomo, jeżeli było drewno zbyt mokre, no to się nie napiło wystarczająco na tyle, żeby po prostu nie wylazł grzyb. I teraz tak, ja chcę to wysuszyć do jakiegoś tam poziomu. Powiedzmy, nie wiem, no chcę zejść tam na 17-18%, zacznę to wszystko, wszystkie te najgorsze miejsca, oczywiście to trzeba wyczyścić, to co tam powyłaziło, ta pleśń. No tak jak widzicie, nie jest to wszędzie, to jest po prostu w niektórych tylko miejscach, tam niektóre beleczki są ładne. Także tragedii nie ma, no ale dobrze też nie jest, tak? Dobrze też nie jest, nie? No i trzeba będzie się tego pozbyć, wiadomo, lepiej, żeby z tym, no już chciałem się ugryźć, <laughs> ugryzłem się w język, z tym gównem nie mieszkać, tak? Wiadomo, że grzyb, kurde, wdychać to i zresztą nowa buda i zabudowywać to by był po prostu dramat, głupota. Dlatego tak to wygląda w tej chwili. No nie, tak jak widzicie, nie jest to wszędzie. Najgorsze są właśnie tutaj te miejsca koło tej murłaty. Góra jest ok, góra na szczęście jest ok, nie widać tego tak. A to na jętkach to są takie o, sporadyczne miejsca, gdzie to po prostu powychodziło. No tego wszystkiego musimy się pozbyć.
Znaczy tak, no najpierw wiadomo chcę osuszyć do poziomu tam 17-18%. Nie wiem, jak długo to zejdzie, to się dopiero okaże. No i co, no wyczyszczę, wezmę jakąś po prostu szczotkę czy cokolwiek, no zobaczę, jak to wszystko będzie szło. Wyczyszczę, no i będę chciał kupić, nie wiem jeszcze co dokładnie, no jakąś chemię. No i spryskać to, tak? Przeprowadzić jakiś zabieg, tak żeby się tego pozbyć. Żeby wiadomo, jak dojdzie do momentu ocieplania, żeby belki były czyste. Boję się tego, że jak zaimpregnuję od nowa te belki, to one będą bardzo długo schły, bo ta chemia ponoć słyszałem, że zatrzymuje wodę w środku. No pewnie jest to prawdą. No ale mam nadzieję, że to mi nie będzie schło jakoś, kurde, rok, bo się przerażę. Ogólnie chciałem pokazać Wam coś jeszcze, co kupiłem do suszenia. Już Wam pokazuję, mam oczywiście to schowane. Urządzonko. Kupiłem taką dmuchawę olejową. Zwykła, najprostsza dmuchawa olejowa. Prosty termostat, bez żadnej elektroniki. Odpalanie, włącznik, wyłącznik. I tutaj oczywiście mamy tankowanie. Nie jest to też oczywiście żadna reklama firmy. Wziąłem, że tak powiem, prawie pierwszy lepszy z aukcji. Koszt tej dmuchawy w granicach 700 chyba 50 zł, coś takiego. Na pewno nie kosztował ponad 800. Jest to 30, ona ma mocy 30 kW. Powiem w ten sposób, tak jak tutaj mamy na otwartej przestrzeni, chodziło to 6-7 godzin, to temperatura z plus 2, teraz ostatnio było dość chłodno, było plus 2, no to doszła do 12 stopni. Także wydaje mi się, że tragedii nie ma, że daje radę, że daje radę. Wiem, że jeszcze do wyciągania wilgoci przydałby się tutaj mieć włączone to i jeszcze jakieś fajne dwa pochłaniacze, no to wtedy to by była sprawa genialna, to by naprawdę szybko to tutaj powyciągało tą wilgoć z belek. Wiadomo, za szybko też nie można tego grzać za mocno, bo to też jest niedobre. To nagle to po diable, jak to się mówi. Zaraz Wam tutaj podpalę. Pokażę, to trochę hałasuje, wiadomo, ta dmuchawa, ale Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Ten przewód sobie wezmę z tej strony, żeby się nie podpalić. O, włącznik. Już leci.
No wiadomo, chwilę to zawsze trwa, zanim się nagrzeje. Jakieś 5 minut. I mamy ładnie oczko całe czerwone. Naprawdę fajnie to ciepło rozdmuchuje na całe pomieszczenie. Ja tam ogólnie pomiędzy, zaraz wam pokażę, pomiędzy tutaj tymi krokwami, tam akurat jest styropian z daszku, to się pouszczelniało, ale pokażę wam, tak jak wszędzie między murłatą a deską, pouszczelniałem to w ten sposób. No to już tak zostanie, bo jak tutaj do ocieplenia piany by miało być, no to też bym musiał to jakoś tak pozaślepiać. Ale nie pouszczelniałem wszystkiego. Tam na szczycie też jest luka zrobiona, żeby był jakiś tam przewiew powietrza. Wiadomo, że między kominami jeszcze mamy też luki porobione. Tutaj mamy okno, że tak powiem, otwarte. To jest tylko folia, tak żeby mniej więcej się tam trzymało, ale też jest przewiew. Także spokojnie nie będę tego dusił, no bo wiadomo, tam jest jeszcze też niepouszczelniane, nie uszczelniałem, chcę to specjalnie zostawić, żeby wiadomo, jakaś cyrkulacja powietrza była. A w najgorszym przypadku po prostu wezmę i pootwieram okna delikatnie, żeby to rozszczelnić. Jak się nic nie będzie po prostu zmieniać. No także tak dmuchawa chodzi. Naprawdę polecam, daje radę. Za niewielkie pieniądze, no dość ciekawy sprzęt. Dość ciekawy sprzęt. Jak to będzie się sprawować? Jak to będzie się sprawować, to dokładnie nie wiem. No wiadomo, dzisiaj mam to trzeci dzień w użytku. Także też nie mogę jakoś tam super powiedzieć, jak to się tam sprawuje po czasie. No zobaczymy, pochodzi to. Będziemy sprawdzać raz w tygodniu, czy spada wilgotność belek, czy nie. Jeżeli nie będzie spadać wilgotność belek, ja to może wyłączę. Jeżeli nie będzie spadać wilgotność belek, no to bym musiał wtedy pomyśleć, żeby ogarnąć jakiś pochłaniacz wilgotności, tak? Żeby chłonął tą wodę z tych belek. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to zda egzamin, że to mi na tyle pomoże, że to po prostu będzie sobie schło. No też nie chcę na pałę tego robić, żeby to nie wiadomo jak szybko to zrobić, bo to nie o to chodzi.
A myślałem, że ktoś tam mnie woła na dole, ale to przecież nikogo nie ma, sam jestem. No, także no zobaczymy. Zobaczymy. Jak na razie to tyle w materiale. Jak to się będzie sprawować, jak to się sprawuje co do, że tak powiem, może jakichś tam markowych mierników wilgotności, nie wiem, nie mam pojęcia. Czytałem opinie i tak dalej, także no, ogólnie spoko, nie przekłamywał. Także ogólnie tutaj mam jeszcze w kartoniku, wam pokażę papierologię oczywiście. Wiadomo, to musi być wszędzie. I tutaj na tych papierkach, tak jak pokazywałem, mamy opis, może wam to tak pokażę, ale chyba nie będzie widać, bo tak kurczę prześwituje światło. Tak światło jakoś prześwituje, ale tu akurat mamy opis. Opis tych, co, jak, na jakim programie, także wiadomo, no wiadomo o co chodzi. Wiadomo o co chodzi. Za tydzień zrobimy kolejny test. Ale no to wiadomo, przelecę wtedy, przejadę wszystkie belki. Są miejsca właśnie, że jest ponad 30%, tak 34, 35, ale w większości 80% jest tak 24, 22. Także wydaje mi się, że tragedii nie ma, no ale już tak jak mówię, dobrze też nie jest. Nie? Dobra, to tyle, nie będę zanudzał. To wtedy do usłyszenia, zobaczymy za jakiś czas, jak to wszystko się sprawuje. Pozdro.